Witam Państwa we wtorek osiemnastego kwietnia ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu śniadanie dla bezdomnych, rekrutacja do przedszkoli i sezon rozpoczęty. Karolina Chlewicka, zapraszam na wiadomości. W niedzielę wielkanocną w schronisku świętego brata Alberta już po raz kolejny odbyło się tradycyjnie śniadanie dla osób bezdomnych, w którym uczestniczyli także zaproszeni goście. Obecni byli przedstawiciele wojska, policji, Straży Miejskiej oraz przedsiębiorcy.
Dla nas, dla tej rodziny, tej, która się tu gromadzi w schronisku świętego brata Alberta, jest drogą, prawdą, zmartwychwstaniem i życiem. On nas uczy, jak tworzyć wspólnoty. Obyśmy potrafili wzajemnie się rozumieć, bo twierdzę, że goście, z całym szacunkiem, mają prawo nie rozumieć wszystkich zachowań naszych mieszkańców.
My to kontynuujemy chyba od dwudziestu lat, bo ten czas tak szybko leci, że, że trudno to zliczyć. Nikt nie prowadzi tego rodzaju ewidencji. Zawsze to było sporo osób, raz mniej, raz więcej, ale opiekunów, którymi opiekuje się to schronisko, yy, czyli tych pod, podopiekuńczych czy podopiecznych, przepraszam, brakowało mi słowa, <clears throat> to jest tutaj około dziewięćdziesięciu w tej chwili. W lecie będzie troszkę mniej, w, w, w czasie, kiedy jest ta wstępna zima, piękne, pierwsze mrozy, to jest około stu trzydziestu, stu czterdziestu nawet.
Bezdomni są w naszym zainteresowaniu, ale być może to nie jest dobre słowo. Otaczamy im, ich naszą opieką podczas naszych, naszych codziennych działań, codziennej służby. Niemalże codziennie kilku z moich kolegów spotyka się z bezdomnymi. Odbywa się to w ramach akcji profilaktycznych, które, które Komenda Miejska Policji w Gliwicach prowadzi, a także w codziennej służbie. Bardzo często pomagamy bezdomnym. Fakt, fakt bezdomności, fakt pewnej nieporadności powoduje, że trafiamy na takie osoby w codziennej służbie.
W wielu środowiskach spotykamy się z poszukiwaniem osób, wobec których, czy wśród których poszukujemy pewnych wartości, poszukujemy wzorców. Te środowiska, przychodząc do nas, do jednostek wojskowych, właśnie powołują się na takie postaci.
Każda kwota nas satysfakcjonuje i zadowala. Tu nie, my, nie mówimy o jakichś y, Pokryciu naszych kosztów, bo my jesteśmy od tego, żeby pracować i w trudzie dochodzić do utrzymania tych placówek, które posiadamy. Natomiast jeżeli ktoś o nas pomyśli, to już jest dobrze. Jeżeli tę myśl przekuje w czyn i podpisze na jeden procent, jeszcze fajniej, jeszcze lepiej. Ale jeżeli też zauważy kogoś na mieście, na ulicy, że widzi, że jest zaniedbany, nie, może żebrze, może zachowuje się niegodziwie, to niech pomyśli o tym człowieku, żeby może go warto skierować do schroniska, a przede wszystkim warto się zainteresować jego losem. To nie tyle, żeby mu dać, masz tutaj, idź sobie do restauracji i zjedz nawet obiad, tylko pomyślmy o tym człowieku, co mu zaproponować, żeby znalazł lepsze rozwiązanie na życie, takie jak my sobie znajdujemy.
Rusza rekrutacja do publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych prowadzonych przez miasto Gliwice. Podobnie jak w latach ubiegłych będzie ona prowadzona na wolne miejsca z wykorzystaniem systemu informatycznego. W postępowaniu rekrutacyjnym na rok szkolny dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście będą mogły wziąć udział dzieci w wieku przedszkolnym zamieszkałe na obszarze miasta Gliwice. Pełna oferta gliwickich publicznych przedszkoli będzie zawarta w elektronicznym systemie rekrutacji od dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siedemnastego. Po zimowej przerwie rozpoczął się kolejny sezon żeglugi transportowej i turystycznej na kanale Gliwickim. Pasażerowie czterdziestodwukilometrową drogą wodną będą mogli podróżować do końca października. Pełnia sezonu żeglugowego rozpocznie się trzydziestego kwietnia. Od tego momentu przeprawa będzie możliwa siedem dni w tygodniu. Oznacza to, że zwłaszcza latem, gdy zainteresowanie żeglugą jest największe, droga wodna będzie dostępna również w niedzielę i święta. Rozpoczynający się sezon żeglugowy będzie doskonałą okazją, żeby zobaczyć, jak zmieniają się zlokalizowane na kanale obiekty. Sezon rejsów rozpoczyna też Marina Gliwice, mieszcząca się w porcie w Łabędach. Wycieczki odbywają się tam głównie w weekendy. W skład standardowego rejsu wchodzi zwiedzanie portu oraz przeprawa przez śluzę Łabędy. Statek dopływa wówczas do okolic Bumaru Łabędy i zawraca. Pokonanie sześciokilometrowego dystansu zajmuje godzinę. W poprzednim sezonie nawigacyjnym kanał Gliwicki pokonało blisko pięć tysięcy jednostek pływających. Kryminalni z dwójki w ramach prowadzonych czynności podczas przeszukania mieszkania dwudziestodwuletniego Marcina O. ujawnili trzydzieści jeden gramów marihuany oraz susz, który został przesłany do laboratorium w celu weryfikacji substancji. Kolejny gliwiczanin, który w domu przechowywał marihuanę w ilości pięćdziesiąt jeden gramów, również został zatrzymany przez kryminalnych i usłyszy zarzuty.
Smykałką do interesu wykazała się pięćdziesięciotrzylatka z Gliwic. Wpadła, bo przewoziła w swoim samochodzie butelki o pojemności zero przecinek siedem litra. We wnętrzu znajdował się alkohol. Policjantów zaciekawił fakt, iż nie posiadają polskich znaków akcyzy. Kierowani instynktem przeszukali jej mieszkanie. Jak się okazało, w mieszkaniu kobiety śledczy znaleźli dwie beczki sześćdziesięciolitrowe wypełnione alkoholem, gotowe do rozlewu butelki oraz aparaturę do wyrobu alkoholu. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pełna oferta programowa telewizji Imperium dostępna w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie t v imperium kropka p l. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.